O, założyłem takie wdzianko z długim rękawem, ale czuję, że i tak mi nie dadzą pograć. No uparły się teraz atakować, no poszły w cholerę. trzydziestego kwiecień. Może mi się uda zaśpiewać drugi wierszyk, krótki, w innej tonacji. A zobaczymy. Jak nie, no to trudno. Muszę chyba trzepać głową jak rock'n'rollowiec jakiś. To ci ja nie rock'n'rollowiec, tylko grajek, amator. Poszły w cholerę, no. Nie dadzą. No teraz mi znowu w strunę wchodzi kubraczek. <laughs> To się mam sam ze sobą i z komarami. I z brodą, która wpada w struny. <clears throat> Pod nieboskłonem moich złudzeń miłości całe góry leżą, lawiną kiedyś spadną na mnie i samobójstwo mi obwieszczą. Tu, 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 tu. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Z niczyim drzewem akt podpiszę na pustym polu szarej ziemi, gdzie tylko ono patrzy w koło, gdzie tylko ono się zieleni. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Kurwa. Poszły wąt. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
No nie dadzą pograć. Poszły. Pod nieboskłonem moich złudzeń miłości całe góry leżą, lawiną kiedyś spadną na mnie i samobójstwo mi obwieszczą, mi obwieszczą. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Z niczyim drzewem akt podpiszę na pustym polu szarej ziemi, gdzie tylko ono patrzy w koło, gdzie tylko ono się zieleni. No i ugryzł mnie w głowę. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Kacper, jedziemy. Teraz ty. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Pod nieboskłonem moich złudzeń miłości całe góry leżą, lawiną kiedyś spadną na mnie i samobójstwo mi obwieszczą, mi obwieszczą. Z niczyim drzewem akt podpiszę na pustym polu szarej ziemi, gdzie tylko ono patrzy w koło, gdzie tylko ono się zieleni. Teraz mnie w stopę uchlał.
Dobra, dość tej nierównej walki. Nie da rady zagrać, skupić się. Paszływy. Ten wierszyk z kolei bardzo krótki, dosyć taki smutnawy, no ale można go śpiewać radośnie i na inną melodię. To jest z tomiku Bo słów brak. Stanisław Utkany, piąty tomik, który się ukazał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wydawnictwo Kraków, Tercja Tercja. Pozdrawiam. To zaraz może jeszcze, może skarpetki założę, żeby mnie tam nie gryzły. I może jeszcze jeden taki liryk zaśpiewam, fajny. Chciałem go wyśpiewać dzisiaj, ale jak się nie uda, to kiedy indziej. Jeszcze jest sporo tych moich nowych y, śpiewanych wierszy moich. Sorry, że się tam drapię, ale właśnie mnie uchlał. Dobra, to chwilę przerwy zrobimy. Wybaczycie mi.